Jak to ktoś tam pisał w komentarzu, dupy nie urywa. Czy nawet wymyśleli takie specjalne torby do noszenia pistoletu. Taki ciekawy temat. No dobra, na koniec wam pokażę cały. Bardzo jakie piękne torebki z Louiska. O. Witam, witam na kanale CoJaWidze w U S A T V. Dzisiaj takie magiczne miejsce tureckie. Specjalnie dla was pojechałem do Turcji, żeby zjeść kebaba. I ostatnio mówiliście, że amerykańskie kebaby są złe. Za chwilę wam pokażę tureckie kebaby. Popatrzcie tutaj. Mięsko się już smaży od wczoraj. Goście tu robią. To za, za chwilę trochę pochodzę i zjem tego kebabka. Tak to wygląda. Gościu pichci, ma, y, na, namacza w oleju i za chwilę będzie jedzonko. Co tu jeszcze jest? Takie są ceny. Pierożki, ceberki, no jest wszystko. Beef shawarma piętnaście, ale ja chcę i tak kebabka. Także tam są takie, tam są różne takie te apetyzerki. To można chyba wszystko sobie spróbować. Zaraz coś sobie tam opitolimy. A ogólnie to wygląda tak. E... O, nawet lody są. Ciekawe, czy to jest ten gościu taki, co robi jaja z lodów. Może nie. Tu jest jeszcze z, I z Istambułu. O, proszę, następny kebab z Istambułu. To jest kurde ten. Oj, dobrze, że nic jeszcze nie jadłem. Nie ma jeszcze ludzi. Idę wam pokazać, idę wam pokazać, co tu jeszcze jest innego. A, a później pójdziemy rozkoszować się tym kebabem prostym, prosto z Turcji. Mam takie kapsuły do przeniesienia się w czasie. Można się przenieść prosto z Ameryki do Istambułu. Świecidełka. Nie chcę nawet znać cen, ale to nie jest złoto ani diamenty. Pan robi taką kawę. To jest fajny patent. Popatrzcie tu. Zaraz jak wypiję moją. Hmm.
Patent jest taki, że tu mam kawę z siedem eleven. Dzisiaj ta kawa, dzisiaj ta kawa była normalnie zimna. Poszłem po kawę, a tam zimna kawa w automacie. Ale to nic. Takie różne cuda do picia, coś jak bombilla, tylko że plastikowa. Takie, takie piękne wynalazki amerykańskie. Popatrzcie. Louis, Gucci, cuda wianki, cuda na kiju. Wszystko możecie kupić. Nie powiem wam cen, bo to jest tajemnica. Czy nawet wymyśleli takie specjalne torby do noszenia pistoletu. Chowacie sobie gana z Louisa i z wszystkiego. Złote, złote garnuszki na, do polewania kawy. Proszę bardzo, nawet takie lampy Aladyna, tylko na prąd. Podłączacie Aladyna do prądu i wam lata. Bardzo jakie piękne torebki z Louiska. O, pani to sama robi. <laughs> Fajne tematy. Do zaparzania kawy, lampa Aladyna. <laughs> Ciekawe, czy jest Aladyn w tej lampie. O, nawet ubranko dla dziecka takie metalowe. No, tu już ciekawe rzeczy. I kubki miedziane, ale w środku nie są miedziane. Lecimy coś zjeść, naprzód poglądamy, a później coś zjeść. Tak pięknie to wygląda, tu macie ceny. Ja mam czasami tak do siebie, że jak oglądam coś, to nie widzę co ten. To raczej amerykańskie jedzenie to odpada. Takie coś. Lody. Lody to później. <laughs> Lody to później. Tu są kebabiki, pan ścina ładnie. Pan ładnie ścina kebabika. O, doner kebab. Doner kebab, zobaczymy. I idziemy dalej. Popatrzeć. Tutaj są Istanbul. <laughs> Ciasteczka różne. O, to są te baklawa. Tu są lody, ale panowie robią lody, to, <laughs> to nie. Nie wiem, co tu jest, taka duża misa. Eee, o, kto nie zje, kto nie zje, to wrzucają do tej miski i później można sobie stąd wybrać. Tak to wygląda. Wszystkie odpadki wrzucają tutaj. Nie, to akurat apetycznie nie wygląda, ale tu są sałateczki, nie sałateczki. Takie różne rzeczy.
Tu są jakieś pierożki, pity. Takie coś, coś innego. Coś innego. Tu są bardziej... O, tu jest taki turecki appetizer. Tu jest jeszcze ciastko. O, i też chyba mają... Nie, to mają herbatę. Nie mają kawy, tu mają tylko herbatkę. A ja się zastanawiam nad tym kebabikiem, bo tam co przeszłem, <laughs> tam co przeszłem to jest tak jak jest, ale zobaczymy tu jeszcze. Oni robią tego kebabika chyba najlepiej na świecie. Tu jest najmniej ludzi. Tak to wygląda na świeżo. I tak to wygląda. Shawarma Gyro Doner Kebab. O, proszę, to jest naprawdę doner kebab. O, Turkish. Oryginał? Pan mówi, że mięso specjalnie przywieźli na tej tacce. W nocy akuratnie kręcili, nabijali je na tą tackę. Także zobaczymy, czy nie będzie za bardzo e, kąsało w mój żołądeczek. No i tak, oto on, znaczy nie ja. O, oto ten turecki kebab e, w naleśniczku. <laughs> Spodziewałem się czegoś lepszego za piętnaście dolarów. Jak to ktoś tam pisał w komentarzu, dupy nie urywa. To naprawdę, no nie, nie będzie co zjeść pewnie, no ale dobra, może przynajmniej będzie smakowało. Powiem tak, że kurde, powiem wam tak. Da się to zjeść, ale nie ma jakiegoś szału. A staram się w takich miejscach nie jeść, bo to jest zawsze takie po prostu, raczej moim zdaniem to powinno być dobrze, nie, żeby przyciągnąć sobie klientów, no bo oni też mają jakieś tam placówki swoje, siedziby czy tam coś, nie? A to oni robią wręcz odwrotnie, żeby skasować ludzi w dzień takich imprez, a później nie przejmują się tym, nie? Nie ma, nie ma szału, da się to zjeść, ale naprawdę może pokażę wam, jak to w środku wygląda. Wygląda nawet spoko, ale to mięsko takie trochę... Ja lubię trochę spalone mięsko, ale mówię, nie ma szału. Tym razem, tym razem nie, nie zawojowali mojego żołądeczka. Jakbym miał jeszcze raz go zjeść, raczej jakbym miał jeszcze raz pojechać i zjeść takie coś, raczej nie. Także Mówię, da się zjeść, ale nie ma to takiego szału, nie? Kurde, powiem tak. Zjeść zjadłem, ale no nie polecam tego. Naprawdę. Za te pieniądze to można zjeść normalnie już dobrego, dobre burrito. Nawet ten doner, ten co ostatnio wam pokazywałem, to był super ten kebabik, nie? E, Berliner kebab, to był naprawdę, w porównaniu do tego to nie była ziemia. Chyba najlepszy w Ameryce. Ale ten co teraz jadłem, <laughs> to chyba takiego dawno nie jadłem. Eee, no nie, no nie, no, nie, nie, nie zjadłbym jeszcze raz nawet za darmo, pieprzyłbym to. Dobra, lecę dalej, jeszcze po kawę, pokażę wam turecką kawę, bo tam gdzieś mieli, myślę, że ta kawa będzie lepsza niż ten kebab. Dałem sobie spokój z tą kawą, bo <laughs> ona będzie taka sama jak ten kebab. Idę na jakąś normalną kawę. Czy można sobie kupić matę, wypróbować matę do, do modlenia się nawet. Taki ciekawy temat. No dobra, na koniec wam pokażę cały ten okolice i spieprzam stąd. Tak coś to wygląda naokoło. Powiem wam tak, szału nie było, ale warto zobaczyć takie miejsca, coś pokazać fajnego. Także to wygląda. Teraz idę na sesję edukacyjną. Się to wszystko będzie odbywało na taki temat. Nie, no żartowałem. Spadam stąd i no i spadam. To jeszcze z wyższa, co tu wszystko jest. Miały być jeszcze jakieś występy, ale chyba później będą. Ale spadam. Szkoda mi czasu. Lecę do Chicago jeszcze na hulajnogę. Coś ciekawego wam nagram. Myślę, że w następnym odcineczku zobaczycie. Yy, kurde, but mi się rozwiązał. W następnym odcineczku zobaczycie jeszcze Chicago, a tam dzisiaj jest jeszcze jakiś chyba koncert. Tylko nie wiem, jaka jest pogoda, bo tutaj niby jest piękna, a przez okno zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Znaczy przez okno wygląda pięknie. Także mówię, mój kanał, co ja widzę w U S A T V, to nie tylko to, co się dzieje w U S A, ale nawet w Turcji. Także pozdro z tureckiego miasta kebabów i do zobaczenia następnym razem, w następnym odcineczku. Jeszcze tu jest baklawa, ale ja chyba ją kupię w sklepie, bo też może być taka sama pyszna jak ten kebab. Nie, nie, idę już stąd, na razie. Jeszcze natrafiłem na takie coś, popatrzcie tutaj. pięć dolarów za godzinę, czterdzieści pięć dolarów max. Możecie sobie wypożyczyć takiego chargera, cyk, i sobie ładujecie telefonik. W Chinach to wiem, że jest dosyć popularne, ale widzicie, już trafiło to do, do Stanów. Fajny temat, nie?
Popatrzcie tutaj, specjalnie dla mnie wstrzymali ruch, żebym sobie przeszedł przez ulicę. Nie ma żadnego światła, nie ma żadnego drogowskazu. Cały ruch dla mnie wstrzymany. Czuję się jak prezydent.